Złota bera.
Dzień dobry panu.
No witam, Jacek.
Smacznego.
Dziękuję.
Ty wiesz co, te mieszadełka drewniane to mi nie bardzo podchodzą, bo to kawa przesiąka takim drewienkiem.
A to ja nie mam pojęcia.
Tu sobie odłożę.
Nie mam.
Zobacz, my tyle tych filmów kręcimy, jak już do ciebie przyjadę, że muszę mieć własną elektrownię.
No a ile jesz?
Miejsce przy stole jedno jest puste, czeka.
Tak, dokładnie.
Jak w Wigilię dla wędrowca.
A jak?
O, jest i wędrowiec.
A jak?
Smacznego, smacznego, wędrowcze. Tomku, co ja chciałem, co ja chciałem.
Ta?
Nie będę...
Może ja coś zrobimy to, że ten...
Nie...
Kupiłem w aptece te.
Policzmy. 5 było rano. Nie to, żebym wyliczał, tylko żeby widzowie wiedzieli, jaki ty masz apetyt. 5 było rano, teraz jest 2, to 7, a po drodze 2 krosanty, czy 3 krosanty były?
No. Dwa.
To razem 9.
Tak.
A południa jeszcze nie ma.
No.
Jeszcze nie ma południa. To rzeczywiście masz spust. Patryk, ty też masz apetyt? Patryk mówi oczywiście. No właśnie to jest ten problem, że mam tylko 2 mikrofony. Mam mikrofony dwukanałowe, irokez i ja.
Mm.
Albo Patryk i ja. Albo irokez i Patryk.
Tylko że bardziej słodkie.
Patryk słodki, to tak samo jak i ja. Ja to mogę wszystko jedno. Ja mogę, wiesz, taką kanapkę mogę pączkiem przykryć i zjeść razem.
Ale ja jajka uwielbiam, nie? Jajka uwielbiam.
Tomku, chyba się widzom należy.
Mm?
Danke.
Dziękuję serdecznie, widzowie.
Danke, danke schön.
Moment, daj mi zjeść, tak?
Oczywiście, oczywiście. Byliśmy w aptece i Irokez ma...
Byliśmy w aptece, zrobiłem sobie już zakupy, które są mi potrzebne na nogę. Wydaliśmy 108 euro. Dziękuję serdecznie widzowie za to. Zostało jeszcze 200 wydamy. Będę bardzo zadowolony i dziękuję wam serdecznie.
Pokażesz mniej więcej, co kupiliśmy.
Tak. Kupiłem sobie plastry, to co potrzebuję, nie?
No.
Całe pudełko kupiłem sobie bandaży, bo potrzebuję, nie?
O, super.
Kupiłem sobie aspirynę na ból, bo nie będę mógł brać białego.
Gaziki kupiłem sobie, które też są mi potrzebne.
O.
Kupiłem sobie
A ja się cieszę twoją radością.
wodę utlenioną, aż 2 T.
Patrz, ja znowu szukam coś innego i dlatego nie mogę...
Tak. Kupiłem sobie maść, którą potrzebuję.
O, i to jest rachunek,
I kupiłem sobie maść rozgrzewającą, którą potrzebuję na nogi, żeby smarować przed spaniem, żeby się woda nie zbierała.
który był pokazywany na live, ale bardzo proszę.
Naprawdę bardzo wam serdecznie dziękuję, widzowie.
To są pieniądze odzyskane za noclegi.
Tak. Tak, dziękuję serdecznie wam, widzowie, za tę pomoc.
Także zostało ci jeszcze 200 euro, bez 8.
Uwierzcie mi, że jestem bardziej zadowolony, wydając te pieniądze w aptece, jak za te mieszkanie.
Aż tak?
Dokładnie, naprawdę jestem bardzo zadowolony.
Hmm? I powiedz mi, na ile ci to starczy, te rzeczy?
Miesiąc czasu.
Na miesiąc ci wystarczy?
No tak myślę.
A no to super. No to jeżeli tak, to super.
20 bandaży.
Ale ty też sobie tam organizuj pomoc w tym punkcie medycznym.
Mhm.
Żebyś... Bo rozumiem, tam jest jakiś limit tych rzeczy.
Tak.
Aha.
20 bandaży. Zmieniałem codziennie wieczorem, teraz zmieniam 2 razy. 2 dni. To będzie tak. Bandaże mam na miesiąc czasu.
Irokez, ty zdejmij tę kurtkę, bo tu jest rzeczywiście gorąco. Ty jesteś cały mokry.
Bo piję tą gorącą kawę, a metadon zaczął działać.
No dobrze, dobrze.
Dlatego tak wyglądam. Bo zaczął działać metadon, ten.
Grzeje.
A jest ciepło, nie? Fajnie, zadowolony jestem. Uwierzcie mi, naprawdę jestem bardzo, bardzo zadowolony z tych zakupów, co teraz zrobiłem, nie? A druga rzecz, bardzo was zaciekawię i myślę, że zadowolę, jak kupię sobie buty, które założę. Po 2 latach i 6 miesiącach będę miał 2 Adidasy, które będę nosił już na dwóch nogach. Przez 2 lata, 6 miesięcy nie mogłem nosić butów. Bynajmniej na prawej nodze.
Bo był taki moment, że na jednej nosiłeś buta, a na drugiej
Tak, a na drugiej musiałem nosić ortopedycznego. W tej chwili noszę jeszcze ortopedyczne buty, ale dzisiaj to już się skończy, już będzie zakończone noszenie.
albo wiązałeś.
Teraz będę już chodził w normalnych butach.
Ta droga, którą wybrałeś, droga ku trzeźwości, jest bardzo trudna.
Tak. Jest bardzo trudna.
Można zaliczyć dzwona.
Oczywiście, że można, ale staram się tego nie zrobić. I po prostu, no jak mnie ciągnie coś ten, to tak jak ci mówię, od czasu do czasu sobie kupię seteczkę, se walnę. I po prostu czym innym się zajmuję, zainteresuję. Mam rower teraz, będę sobie poświęcał rower. Muszę po prostu sobie znaleźć jakiś ten, żeby zorganizować sobie czas.
Jak powiedziałem, że można zaliczyć dzwona na zdrowie 100 lat. Jak się mówi po niemiecku? 100, 100, 100, 200 Jahre.
Nie wiem.
No bo tu facet kicha nam, wiesz, co z boku. Jak powiedziałem o tym, że można zaliczyć dzwona, to mi tak kamera drgnęła w prawą stronę. Ale no, Patryk zdecydował się o tym powiedzieć, więc damy mu szansę.
No trudno się mówi. Kolega zaliczył dzwona.
Jak ty się w tym znajdujesz?
No powiem ci, jak się mogę w tym znajdować, no. Słuchaj, nie wiem, jak do tego podejść. Ja jestem 15, 16 lat na ulicy. Ja byłem, można powiedzieć, 4 lata nieuzależniony, ale piłem, brałem narkotyki, ale nie byłem uzależniony. Tak się mogę znaleźć. Patryk jest 4 lata na ulicy i on praktycznie przez te 4 lata brał to. Dlatego był na tej ulicy. Po prostu nie dał rady z ulicą, no. Podejrzewam, jakby miał mieszkanie lokum, to na pewno by nie zaliczył.
Wiesz co, tak mi się wydaje, że no, to Patryk sam o tym opowie, ale może postarajmy się traktować to albo przekonać Patryka do tego, żeby potraktował to jako chwilową wpadkę po prostu, że no, podejmie dalej walkę.
Może i tak będzie, ale raczej ci powiem, <clears throat> mogę wiedzieć na to i na 100% na to, że Patryk może z tego wyjść w momencie dopiero jak będzie miał lokum. Nie wcześniej.
Mhm. No ale niech walczy przynajmniej.
No tak. A tym bardziej, żeby nie walił w te miejsca, gdzie nie może.
To zostawmy to już jemu do opowiedzenia. Natomiast jak ty się w tym znajdujesz? Czy to dla ciebie jest zagrożenie, ryzyko?
Nie, ja ci powiem, że nie jest na mnie to zagrożenie ani ryzyko. Ale powiem ci, przez ten okres czasu, co z Patrykiem braliśmy metadon, żeśmy się bardziej do siebie przywiązali i po prostu żeśmy zaczęli żyć ze sobą jak brat z bratem. Patryk zaczął całkiem inaczej podchodzić do mnie, całkiem inaczej zaczął gadać, całkiem inaczej, o dużo lepiej. Jesteśmy już razem miesiąc czasu, trzymamy i przez ten miesiąc czasu ani jednej nie było wyzwiska, ani jednej kłótni nie było między nami. Jeden drugiemu pomaga. Ja po prostu kontroluję Patryka, czy wszystko w porządku, pomagam mu, jak trzeba, to idę, mu kupię nawet. I nie ciągnie mnie, naprawdę nie ciągnie mnie.
Martwisz się o niego?
Oczywiście. Zgadza się, że tak. Po prostu żebym się do niego tak przywiązał, no jak do brata, no.
A jak bardzo Patryk się potknął?
To znaczy jak poddał?
Potknął. Jak mocny jest to upadek w twojej ocenie?
No nie wiem, nie sprawdzałem tego, bo nie chcę ja po prostu w to wpaść. I po prostu unikam tego.
Hmm?
I po prostu zostawmy to, niech Patryk się wypowie, co ma powiedzieć. I tyle. No trudno, no.
W twoim przypadku no, wiadomo, że jest w porządku, ponieważ ciągle jesteś na programie metadonowym, a to wiemy, bo widzieliśmy.
Tak, jestem, a teraz będę miał jeszcze bardziej trudniej, dlatego że dostałem znak ostrzegawczy, że muszę zostawić także i białe.
Ale drugi taki gwarant tego, że u ciebie jest w porządku, to są stopy, które są
Tak, dokładnie. Jestem bardzo zadowolony, dlatego że jestem już tyle na ulicy, prawie miesiąc czasu i stopy bardzo dobrze się goją. Bałem się o to, że się nie będą goić.
zabliźnione. Nawet ta gorsza stopa jest zabliźniona.
Tak. Stopa lewa już praktycznie jest całkiem zagojona, jest już tylko zostawiona szrama. Prawa też. No po prostu powiem ci, że bardzo dbam o te stopy. Naprawdę poświęcam im czasu, masuję je wieczorem, no wszystko robię.
Dla ciebie najważniejszy jest ten program metadonowy, żeby oni ciebie tam utrzymali, żebyś nie...
Tak, dokładnie. A najgorzej, czego się boję, to się boję tego, że muszę teraz odstawić te białe i ten ból. No ból jest niesamowity, naprawdę. A znowu, jak gadałem z panią doktor, to ona mi żadnych tabletek przeciwbólowych nie może dać, dlatego że tak jak mówię, spada polimetadon. Jak działa 24 godziny, to po zażyciu silnych tabletek przeciwbólowych będzie działał 12 godzin. No i...
Tomek, wydaje mi się, że w tej siatce nie ma leków przeciwbólowych. Aspiryna ma lekkie działanie przeciwbólowe i przeciwzapalne.
No takie leki jak ibuprom, ibuprofen czy aspiryna to będę mógł brać.
A dlaczego nie kupiłeś w aptece ibupromu?
Mam kupione.
A kupiłeś!
Oczywiście mam zakupione. Nie kupowałem ibupromu, ale kupiłem aspirynę.
A ja nie widziałem tego.
Jest lepsza.
To nie zupełnie to samo jest.
Jest lepsza. Jest lepsza.
Okej, skoro wypróbowałeś,
A dlatego, że aspiryna też umożliwia krążenie krwi.
to się zgadza.
Dlatego, tak jak powiedziałem, mam wszystko. Moje dziecko.
To najważniejsze.
<laughs>
Żeby ci kto nie buchnął tego teraz.
Nikt mi nie buchnie, bo ja to ze sobą będę nosił.
O,
No jak o? To nie jest o, tylko to jest tak.
musisz to nosić ze sobą.
Oczywiście, że będę nosił.
Czy masz już wózek swój znowu, taki pełny rzeczy, tak jak kiedyś miałeś? Już odzyskałeś te rzeczy?
Tak, mam już. Mam już. Dzisiaj muszę kupić specjalny wózek na kółkach, który jest mi potrzebny, dlatego że będę z tym wózkiem zawsze chodził.
Czyli torbę, mówisz o torbie na kółkach.
Tak, tak.
Ale taki wózek sklepowy masz.
Mam.
A już odzyskałeś takie rzeczy, obrosłeś znowu w te rzeczy?
Dokładnie.
A te rzeczy, które ci Adam przyniósł, to że się wykorzystał teraz ponownie?
Nie, wszystkie poszły od razu w śmietnik.
A dlaczego tak?
No bo one mi są niepotrzebne. One mi były niepotrzebne. To są rzeczy, które żebym zostawił wcześniej, mi były niepotrzebne, więc one mi są niepotrzebne.
To w sumie on się niepotrzebnie natrudził. Równie dobrze mógł to wyrzucić.
Ale dokładnie. Po prostu nie stać go było na oddanie pieniędzy, a może zrobił to pod względem tym, że tam koszulki nie zostały żadne.
I może myślał, że załapie się na jakąś koszulkę.
Ty, ta może by się nadała, zobacz.
No, o, to mu mogę dać w prezencie, wysłać. No, Adaś, powąchajmy razem. <laughs> No tak, no co mogę powiedzieć innego.
No, gdyby ci ukradli takie rzeczy, no to w sumie dużą wartość stanowi, tylko że z drugiej strony nikomu to by się do niczego nie przydało.
No tak, dokładnie, ale mi by to zrobiło duży problem, bo bym stracił na nogi zaopatrzenie, a ktoś by to wyrzucił w hasiok, tak?
Co komu po bandażach? W hasiok. Co już odzyskałeś? Materac masz, kołdrę masz, poszewkę.
Materac mam, kordłę mam, poszewkę mam.
Ty, mówi się kołdra,
Dobrze, nie łap mnie za słówka, cwaniaczku.
a nie kordła.
<laughs> A kalesonki masz?
No przecież już ci pokazywałem dzisiaj.
No i śmiechu warte, bo ja też muszę sobie teraz kupić kalesonki.
Ja mam nie tylko kalesonki, ja mam jeszcze inne rzeczy.
No co ty byś nie miał? Stanik?
No,
<laughs>
Tomek, bo ci zaraz pokażę, co mam.
No co?
Ty wiesz, co mam, ty wiesz, co mam, bo ci pokazywałem wiele razy. Skarpetę uciskową.
Dokładnie. Ja takiej nie potrzebuję. Ja mam rajstopy uciskowe, jak chcesz.
No właśnie, bo odgrażałeś się, że będziesz się miał i masz w końcu, dostałeś?
Mam oczywiście, ale nie mogę ich nosić.
Jeszcze za duża noga, za gruba.
Nie, że za gruba noga, tylko po prostu jak założę na nogę, to rozwali mi się noga, rana się rozwali.
Mhm. Za silny ucisk.
Dokładnie. Tak.
Co jeszcze odzyskałeś? Masz jakieś ubrania już swoje, swetry, wszystko masz.
Mam wszystko, wszystko. Dokładnie mam wszystko. Dzisiaj jeszcze muszę jechać zrobić pranie.
A co w takim razie chcesz kupić jeszcze w sklepie za resztę pieniędzy?
No chcę sobie kupić jeszcze ciuchy, jeszcze jedne. Chcę sobie kupić tą torbę, tak jak mówiłem, plecak. Chcę sobie kupić tą maszynkę właśnie do gotowania, nie?
A ostatnio nie byłeś okradziony.
Nie. I powiem ci do tej pory, jak pojechałeś teraz i przez ten cały czas, to nic mi nie zginęło. I aby tak było dalej.
A potrzebny ci jest powerbank? Chyba nie. Bo ty masz tutaj możliwość ładowania cały czas.
Ja mam gdzie ładować telefon, oczywiście.
Czyli powerbanku nie potrzebujesz.
Nie, nie jest mi na razie potrzebny. Ale jakbym potrzebował, to 10 euro kosztuje, mogę sobie kupić.
A no właśnie, bo powerbanki wcale nie są drogie.
Dokładnie.
Tomku, bardzo się cieszę, że masz te bandaże. Pójdziemy dzisiaj i kupimy resztę rzeczy.
Ja też się bardzo cieszę. Tak.
Natomiast tak się zastanawiam...
Ja jeszcze się zastanowię, czy jeszcze coś nie będę potrzebował z apteki może. Może jeszcze coś z apteki bym wziął.
Dobrze, to wymyśl. Natomiast pogadałbyś z Patrykiem?
Oczywiście.
A możemy tę rozmowę nagrać?
No tak, oczywiście. Porozmawiamy.
To w takim razie tymczasem dziękuję ci za rozmowę.
Tymczasem dziękuję, pozdrawiam was serdecznie.